Jakie bójdy, jak prawda?
O rany, Złomek, jesteś cały?
No pewnie, to nic takiego. Byłem kiedyś słynnym kaskaderem.
Co?
A jak? Całe rodziny się zjeżdżały, żeby mnie oglądać.
Panie i panewki, Złomek Wspaniały!
Znowu zestaw Uśmiech Złomka! Tylko dziś siekacz gratis!
Przepraszam, ja tylko przejazdem. Miło cię widzieć. Cześć, Poldek, jak maluchy. Uwaga na maskę!
Udało mu się!
Odstawiałem różne numery. Ognia! Wow! A tłukłem sobie wszystko aż po same panewki. Ale największym moim wyczynem był skok przez kanion Rio Grato.
Skoczyłeś przez Rio Grato? Co ty mówisz?
No ty co, ty już zapomniałeś? Byłeś tam.
Co?
Jesteś gotów?
Gotowy?
No to pięknie, zepchnij go!
I, i, i co było dalej?
Nie przeskoczyłeś. No, to na razie. Hej, chłopaki, jedziemy!